It was especially the weapons, the sophisticated weapons, which guaranteed the success of the Roman army.
Sukces rzymskiej armii gwarantowała przede wszystkim zaawansowana broń.
What we have here is um, a cheek uh, guard of a Roman helmet.
To jest policzek, czyli część rzymskiego hełmu zasłaniająca bok twarzy.
And here we have a piece of a chain mail.
Tutaj mamy fragment kolczugi.
These chain mails are used from the first century A D and consisted of uh, more than hundred thousand rings.
Używano ich od pierwszego wieku naszej ery. Składały się z ponad stu tysięcy stalowych pierścieni.
They were fixed together.
Kolczugi nosili żołnierze kawalerii i piechoty. Zbroja ta mogła ważyć dziesięć kilogramów i zapewniała pełną swobodę ruchów. Hełm piechoty uzupełniały policzki i nakarczek, chroniący szyję żołnierza. Tarcze były zrobione z drewna. Legioniści łączyli je, tworząc coś na kształt pancerza żółwia. Chroniło ich to przed strzałami wroga. Legioniści rzucali włóczniami, by zabijać na odległość, a w walce bezpośredniej używali mieczy. Archeolodzy znaleźli też fragmenty najgroźniejszej rzymskiej broni.
What we have here are catapult bullets of stone.
Są to kamienne kule do katapult. Zwykle ważyły od pół do czterech i pół kilograma.
The normal caliber uh, of these uh, bullets are between half a kilo and four and a half kilo.
Używano też mniejszych katapult, które można było ustawiać na wieżach i murach. Strzelano z nich metalowymi bełtami.
They have the typical shape with the pyramidal head, and they belong to this catapult called Scorpion.
Taki kształt mają pociski do katapulty nazywanej skorpionem. W Carnuntum znaleźliśmy ich dużo.
We found a lot of this kind of bolts in Carnuntum.
Znaczna ilość amunicji oznacza, że północna granica była często atakowana.
Oh, hello.
Chwila, coś tu mam.
Hang on a minute. Hang on a minute.
That looks possible.
There.
Śliczna sztuka.
Whoa, it's a nice one as well. Look at that.
Z jednej strony kula jest lekko uszkodzona.
It's even got a little bit of damage on one side.
<laughs> Yes, maybe it's found its target.
Może odnalazła cel?
<laughs>
Maybe, <laughs> maybe.
Udaje się odkopać więcej kul.
So that's the first time that's been touched.
Tysiąc osiemset lat nikt tego nie dotykał.
Oh, eighteen hundred years.
Kształt świadczy o tym, kiedy pocisk wykonano.
These pointed ends, these are very characteristic of second century um, missiles.
Takie szpiczaste końce są charakterystyczne dla drugiego wieku.
And this one has actually hit something.
Kula w coś trafiła.
You can see the, the divot in it.
Widać w niej zagłębienie. Uderzyła w człowieka albo w jakiś przedmiot.
So this is, has actually struck someone or struck a structure and deformed.
Pocisk z procy osiągał prędkość stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Mógł strzaskać kości lub ugodzić wroga w głowę, niemal na pewno go powalając. W Gunzenhausen na południu Niemiec zespół historyków bada najbardziej śmiercionośną broń Rzymian – katapultę. Boris Dreyer kieruje eksperymentem.
We want to test how accurate they are, how far we can shoot, how fast we can shoot, and what kind of effect we can reach with these different kinds of catapults.
Chcemy sprawdzić celność, donośność, szybkostrzelność i skuteczność różnych rodzajów katapult. Naukowcy rekonstruują machiny znalezione w Carnuntum. Chcą sprawdzić, czy były skuteczne w warunkach bojowych. Najstarszą katapultą jest Skorpion. Długie drewniane łuczysko z cięciwą umożliwiało strzelanie pociskami o zabójczych metalowych grotach. Później powstała ulepszona wersja tej machiny. Zastosowane w niej metalowe łuczysko zapewniało większą siłę strzału. Trzecia katapulta, Onager, wzięła nazwę od dzikiego osła z uwagi na jego silne kopnięcia. Pociskami do niej były granitowe kule. Rekonstrukcje pierwszych dwóch modeli bazują na szczątkach znalezionych w Hiszpanii, Francji i Rumunii. Ale wyszukanie wzoru dla Onagera okazało się znacznie trudniejsze. Nie znaleziono części tych machin. Zespół Borisa dysponuje tylko starożytnymi opisami. Były żołnierz Wolfgang Wilsch buduje onager od siedmiu miesięcy.
We have to be very, very careful because this is a very powerful machine of war.
Musimy uważać. Jest to bardzo groźna machina.
It could kill you two thousand years ago, it still can kill you.
Mogła zabijać dwa tysiące lat temu i nadal jest do tego zdolna.
This is the problem.
Trzy maszyny są gotowe do testów celności, zasięgu i szybkostrzelności.
Wir müssen noch weiter nach rechts ziehen.
Daj jeszcze w prawo.
Sag stopp.
Und halt, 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 halt.
Dobra, stój.
Stopp.
Półtoratonową maszynę trzeba najpierw ustawić.
We really need to stabilize the whole system before we put some pressure on it, so it doesn't um, turn to a side and fall down or break.
Musimy ją ustabilizować, zanim zaczniemy napinać. Inaczej katapulta mogłaby się przewrócić albo połamać. Damy radę.
So it's gonna be a little tricky, but we're on it.
Testy zaczynają się od najstarszej katapulty. Korzystano z niej w czasach rzymskiej ekspansji. Za pomocą tachometru zmierzona zostanie prędkość wylotowa bełtu.
The aim is that we uh, hit these targets in a distance of about twenty-five meters.
Chcemy trafić w cel z odległości około dwudziestu pięciu metrów.
Achtung!
Uwaga!
Achtung, wir laden!
I'm very pleased.
Jestem zadowolony. To był najlepszy strzał.
This, this was the, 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 the best shot.
Wróg dostał w plecy.
The enemy's body from the backside. Huh?
Prędkość wylotowa pocisku wynosiła sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Można oddać jedenaście strzałów na minutę. Boris sądzi, że Rzymianie wystrzeliwali liczne salwy metalowych bełtów, by zdziesiątkować wroga. Pora na drugą katapultę. Używano jej w celach obronnych. Ona też strzela metalowymi bełtami. Naukowcy naciągają cięciwę najmocniej jak się da, by uzyskać jak najlepszy efekt.
hundred sixty-nine in the, in the tops.
Odczyt z wagi to sto sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Jest to maksymalny naciąg tej broni. Bełt zostanie wystrzelony z pełną siłą.
Okay, Achtung. It hit um, the black area of the uh, target.
Trafiliśmy w czarne pole tarczy.
The bolt went straight through and hit the ground, uh, let's say, uh, thirty meters uh, behind that wall.
Bełt przebił cel i wbił się w ziemię trzydzieści metrów dalej. Bardzo dobry, precyzyjny strzał.
A very good shot, very precise shot.
Człowiek na pewno by zginął.
The person would be dead.
Średnia prędkość pocisków miotanych przez tę katapultę wynosi dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Jej zasięg to ponad sześćset metrów. Taką broń można było ustawiać na murach i wieżach fortów. Strzela szybko i celnie. Onager był największą bronią w rzymskim arsenale. Na polu walki był to przerażający widok.
This is the place where it hit the ground.
W tym miejscu pocisk uderzył w ziemię.
It is uh, sixty-one meters.
sześćdziesiąt jeden metrów. Ciężka kula pokonała niewielką odległość, ale Boris jest pewien, że onager stać na więcej. sto metrów.
About a hundred meters. One can see that uh, the training is necessary to achieve these results.
Trzeba poćwiczyć, by uzyskać dobre wyniki.
The ancient writers are saying that one can achieve with the onager about three hundred meters.
Według starożytnych zasięg onagera wynosił około trzystu metrów. Zespół musi jeszcze poćwiczyć, ale onager zapewniał Rzymianom oczywistą przewagę.
This brings a level of control to the Roman soldiers way ahead of their own formations.
Oddziały kontrolowały teren przed własnymi liniami, co z pewnością demoralizowało wroga, a efekt psychologiczny jest bardzo ważny.
And this does something to the enemy because the psychological point is, I think, at least as important as the physical point is. The moment you wake up and you face a Roman battle line equipped with those field battle engines, it's gonna be a bad day for you, probably.
Widząc rzymskie wojska uzbrojone w takie machiny, człowiek wiedział, że czeka go kiepski dzień.
Obrona granic imperium była bezustannie zmieniającym się wyzwaniem. Testy wykazały, że Rzymianie konstruowali urządzenia dostosowane do nowych zagrożeń, ale ich najważniejszą bronią była pomysłowość.
The ability of the Romans to adopt the uh, kind of techniques uh, which are necessary to confront the enemies.
Rzymianie potrafili zmieniać techniki militarne tak, by móc skutecznie walczyć z przeciwnikami.
This is, I think, the key to explain the long life of the Roman Empire.
Dlatego ich imperium przetrwało tak długo.